Siemaneczko, siemaneczko, Walda z tej strony. Ruszam przywitać następną osobę, która mnie odwiedziła, która ogląda kanał, która jest przeze mnie teraz tylko i wyłącznie na bieżąco motywowana, która łapie lepsze jutro, zrzucił już ponad 10 kg z puli. Talia coraz mniejsza, cały czas do przodu lecimy. Dzisiaj podjechał na wspólny trening, przybicie przysłowiowej piątki. Wziął ze sobą syna, który tak samo ogląda kanał, który tak samo śledzi Waldka wyczyny. Także cały czas do przodu można od godziny 22 do godziny 8:40 rana za kółkiem, także uwierzcie mi, pokonał kawał dobrej drogi, prosto z pracy, siadł do kampera, spakował rzeczy, wziął ze sobą syna i leci w moją stronę. Już jest tu na miejscu. Za chwileczkę wspólny trening, idziemy coś zjeść, później zwiedzanie delikatne rynku, najstarsze miasto na Bawarii, Landshut, coś pięknego. Ktoś tu kiedyś będzie w tych rejonach, chce zobaczyć, jak to wygląda i jak najbardziej. Zostaje delikatnie dłużej, jutro klepiemy następny trening, dzisiaj wjeżdżają plecy, obręcz barkowa, do tego wjeżdża triceps, a Waldek luknie, jak to tam wygląda, wprowadzimy jakieś zmiany. Zresztą pod filmem sam napiszę, jak było, bez żadnego wymyślania tu. Kręcimy coś tam, porobimy parę fotek i tak to właśnie ma wyglądać. Ja dla was, wy dla mnie. To tylko idzie w dobrym kierunku, tylko idzie w dobrym kierunku. Nic więcej. Możecie wybrać dwie drogi życia, czyli inwestować w to życie, spełniać się, pracować nad tą sylwetką, lepsza sylwetka, lepsze jutro. Albo siedzieć tam przed monitorami i skamlać i walić wypracowania na skalę A4, gdzie to się w ogóle kupy dupy nie trzymie. Także żal, który dupę ściska, zostawmy gdzieś tam delikatnie na boku i ciśniemy w tym kierunku, żeby coś z tego życia mieć, żeby coś z tego życia złapać, wyłapać i dorobić się czegokolwiek, chociaż dobrego słowa o sobie, czego nawet nie jesteście w stanie zrobić. Także pozdro i pamiętajcie, wszystko z głową, do zaraz. No jestem, ale nie mam słuchawek. Może jakieś tam zakłócenia na linii będą. Lecimy już wspólny trening po śniadaniu, takim w miarę szybkostrawnym. No i ile było kilometrów?
660.
660 kilometrów. Mówię mu, powiedz, że jeszcze 6, bo to taka moja szczęśliwa liczba, 3 szóstki. O, tu z tej strony proszę, drepczemy. Ile kilogramów już jest w dół?
Około 10.
Około 10 kilogramów już zeszło. Współpraca nie trwa długo, 4 tygodnie. Są już zamknięte?
Czwarty tydzień teraz.
Czwarty tydzień, także cały czas do przodu, zaraz wracamy. Można? Można. Ruszać te dupy. Już po treningu chciałem wam pokazać, jak wygląda koniec treningu u Waldka.
Każdy nowy, kto przyjedzie i zrobi ze mną trening, żeby wiedział, jak ta dieta moja wygląda, to jest tak. Sernik na mandarynce. Typowo takie coś musi wjeżdżać po treningu. Tu wjeżdża makowiec, a później bawimy się tak. Który pierwszy z nas walnie setę i popija to espresso. No a dzieci wiadomo, dzieci jakiś kołaczyk czekoladowy, nie? Tu już robimy z niego dobrego wariata, drink proteinowy do tego. Także z Waldkiem, pamiętajcie, wszystko z głową. Pozdro, hejka. Siemaneczko, siemaneczko. Co tu dużo gadać. Wieczorny ruch musi być wpleciony. Wieczorne cardio przed snem, żeby się delikatnie lepiej wysypiać. Makrusy przed snem wiadomo konkretnie, bez żadnych blokad. Także posiłek zostanie wchłonięty razy dwa, przyswajalność razy dwa, wydolność organizmu razy dwa, nic tylko ruszać te tyłki i komu w drogę temu aviomarin. Moi drodzy, bez ruchu, bez kręcenia tego metabolizmu nie zrobicie nic. Uwierzcie mi, samą dietą i treningiem siłowym ta sylwetka nie będzie wyglądała. Cardio, jeszcze raz cardio. Na redukcji ciśniemy typowo cardio interwałowo. Na masie to cardio musi też być. Dbamy tu o wydolność organizmu. Nie żeby tylko wskakiwała masa, a później <gasps> brak tlenu. Raz, dwa, raz, dwa. Waldek z tej strony. Pokażę wam, jak wygląda śniadanko i lecę za chwileczkę do gości. Wyspali się już. <clears throat> Dostałem informację na telefon, że jest pora ta, którą żeśmy umówili na spotkanie. Oni wyspani, ja wyspany. Takie śniadanko wjeżdża. Płatki owsiane, <clears throat> żurawina suszona, łyżka miodu. To tylko zalane wrzątkiem, malutka espresso do tego. Tylko i wyłącznie dlatego, że trening za chwileczkę wchodzi. Normalnie o godzinie 9 jeszcze kawy nie piję. A tu druga porcja przedtreningowa, maliny, borówka angielska, żurawina, płatki owsiane, cynamon i łyżka miodu pszczelego. Także zdrowie, może tak, zdrowie, zdrowie, jeszcze raz zdrowie. Za chwileczkę dalsze nagranie z tego, co się dzisiaj będzie działo, a później jadą na zasłużone termy odpocząć i co złego to nie ja. Pozdrówka, do potem. Jeszcze <clears throat> bym zapomniał, piekarnię trzeba było odwiedzić. Jak się tu wita ludzi na bajerach, każdy wie chyba, tak? Precle, precle się je. Tam w Polsce możecie nie wiedzieć, o co chodzi, ale jak ktoś tu kiedyś na bajerach był, to powinien to znać. <clears throat> Pakujemy to do torby. W torbie naszykowane typowo jedzenie przedtreningowe. Konkretny zestaw. Wczoraj dosyć dobrze Marcinowi podszedł. Mówi: Walduś, zdradzisz mi, co tam do tego wszystkiego ładujesz, bo dosyć smaczne było. Ja mówię, w następnej rozpisce będziesz to miał jako <clears throat> jedzonko przedtreningowe, także już mu się mina tam cieszyła. Wiadomo, pierwszy zestaw pierwszych 4 tygodni nie, jak to się mówi, nie jest bogaty w takie składniki jak tam maliny, jagoda, czy tam borówka angielska, czy inne zestawy smakołyków, ale już na drugim etapie bardziej organizm wkręcam na tego typu cukry, a dopiero później już pod każdego z osobna klepiemy typowy zestaw na, jakby to powiedzieć wam tak na szybko, żebyście to zrozumieli. O, wprowadzamy zmianę w nawyki żywieniowe, czyli jak dany pacjent po czasie zrozumienia tej całej współpracy ma pójść w dalszym kierunku. Uwierzcie mi, po 12 tygodniach cały czas kontaktu ze sobą, jedzenia przeróżnych posiłków, dochodzicie sami do ładu, składu i ładu i wiecie, na czym organizm się dobrze czuł, na czym była dobra pompa przed treningiem i co sprawiło, że zeszła ta taka niechęć do życia. Bardzo łatwo z tego wysnuć wnioski. Bardzo fajnie na czymś takim można lecieć. Ja już to kiedyś powiedziałem. Miska i to, w jaki sposób się odżywiamy, jak to wszystko wygląda z podłoża takiego, a nie innego jak makrosy, ma bardzo wiele do powiedzenia, ma bardzo duże znaczenie w naszej codzienności, gdzie wchodzi brak takiej <clears throat> satysfakcji z wykonywanych rzeczy, brak cały czas tego uśmiechu na twarzy. Znowu muszę, znowu to samo. Dieta ma sprawiać przyjemność, mamy czerpać z tego korzyści, a nie głodzić się i być czyimś niewolnikiem, tak? Czyimiś niewolnikami. Także do potem. Zara pompka na mojej ulubionej siłce. Wczoraj jedną siłownię wypróbował, dzisiaj drugą. Także same dobre rzeczy. Do potem.
Dobry, dobry na dzień. Jesteśmy pojedzone. Lecimy powolutku na pompę. Co dzisiaj klata, nie?
Klata.
Klata wjeżdża, trzeba zobaczyć, jak to wygląda u Marcina, jak tam ciśnie, jak te łokcie, jak to wszystko wygląda, jak bareczki ciśnie do przodu, czy ich nie ciśnie. Tam operator z tyłu. Paparazzi nasze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Do zara. No i zeszliśmy na etap, który wczoraj był zresztą omówiony. Waldek, jak na tych linkach klatkę zrobić, nie? Jak brama ma wskoczyć. Także już wszystko wie, zrobiliśmy na szerokiej bramie, zrobiliśmy na wąskiej bramie. Łokcie bardzo ważne, żeby były jak najwyżej, żebyśmy ich nie ciągnęli przy talii. Szeroko łokcie, tak jak Ci mówiłem, i 5 tak. Słyszysz, Marcin? 5 tak, dokładnie. Jedziesz. Pochył delikatny do przodu. Startujemy z pierwszej nogi. Wykrok. Tylnia silniejsza, opieramy na niej swój ciężar ciała. Lecimy. Dokładnie. Wolno. Ruch ma być wykonywany. Im wolniej, tym lepiej. Tym lepsza praca mięśnia. Wolne opuszczanie, delikatnie szybciej. Przód, wolne opuszczanie. Ruch nie był za dobrze wykonywany, ale zrozumiał, o co chodzi. Pompa jest na klatce? Dokładnie. Lecimy dalej. Na sam koniec, po klatce i bickach, co wchodzi? Brzuch. Brzuch nie ma. Chcecie, żeby wyglądał? Musicie go katować. Innej opcji nie ma. Lecisz. 16 do 18 powtórzeń, schodzicie delikatnie spacerku. Tu macie dosyć fajny spacerniak. Robicie jedną taką rundę w takiej formie podziękowania za 16-18 brzuchów i wskakujecie z powrotem na maszynę. Nie ma stania w miejscu i łapania powietrza. Powietrze złapiecie po treningu. Pozdro. O, jesteście już. Chciałem wam pokazać, jaki fajny obiad ugotowałem <clears throat> gościom. Że tłuszczu dużo nie było. Tu chodzi głównie, żeby się zdrowo odżywiać. Żebyście dobre nawyki żywieniowe podłapali. Także widzicie, no na tym stole jest około 3600 do 4000 kalorii, także zdrowo trzymać michę, nie? Marcinowi się od razu minka uśmiechnęła, mówi: Waldek, tak to możemy jeść. To jest drugi etap redukcji, w którym będzie 4 tygodnie. Także przez 4 tygodnie spierdzieli to, co w 4 tygodnie wcześniej wypracował. Można? Można. Pozdro i pamiętajcie, wszystko z głową. No i tak by to wszystko dobiegło końca. Muszę ich odprowadzić do autostrady. Pakują się z tyłu, zobaczcie. Jaki wielki kamper. Widać go tam? A coś tam widać. Pakują się, byliśmy na szybko zjeść, bo tam synek miał smak na hamburgera. Wrzuciliśmy sobie w formie takiego cheat meala posiłek z takim dosyć Wypasionym zestawem, raz tam za jakiś czas można, nawet wskazane przy takich 4 tygodniach czystej diety, jak organizm zostanie delikatnie, jak to się mówi, zbłądzi, zabłądzi na tej dobrej drodze. Później potrzebuje czasu, żeby znowu to wszystko zaczęło funkcjonować tak jak wcześniej. Delikatne takie oszukanie, tylko na plus, nic innego. Czekamy, lecimy tam w tamtym kierunku. Jeszcze tam będą tankować za chwileczkę. Prawie 700 km mają przed sobą trasy. Zahaczają jeszcze po drodze o moje ulubione termy. Do term tu nie mają blisko, nie mają daleko. Jakieś 60 km. Także o, powoli ruszają. Także widzicie, z Waldkiem jak z dzieckiem, za rączkę i do baru. Wszystko można. Można wszystko. Jestem jak najbardziej za takimi spotkaniami. Dużo osób czasami ma problemy z treningami, ma problemy z tym takim motywacyjnym podejściem do tej lepszej sylwetki, do zmiany tej sylwetki. Takie spotkanie wiele nie kosztuje. Dojechać tylko. Siłownię tu macie za darmo u mnie. Jedna, druga siłownia. Dzisiaj byliśmy na lepszych sprzętach, wczoraj na gorszych. Czym mogę, tym służę. Jest możliwość zawsze dostania się do hotelu. Jest możliwość, jak ktoś chce, mogę i przenocować u siebie. Jak to jest 1000 km, czy tam zbliżone <clears throat> 100, 200, 300, no obojętnie, kto tam ile ma do przejechania. Ja zawsze służę pomocną dłonią. Lecimy z tym, bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Wszystko z głową pamiętajcie i co złego to nie ja. WaldekTvp, hejka.